Wciąż wybieram jedno z dwóch. Moje tak lub moje nie. Tu mam pewność równą stu. Tak jak noce, tak jak dnie. Dziś jest wtorek, więc wychodzę. Spójrz, zostawiam w tyle las. Do was zawsze mam po drodze. Chętnie znajdę dla was czas. To jest wyjście, chcę tu być. Wybór wskazał mądry miś. Wiem, że nie chcę dłużej śnić. Miś obudził moje dziś. To jest wyjście, chcę tu być. Wybór wskazał mądry miś. Wiem, że nie chcę dłużej śnić. Miś obudził moje dziś. Witajcie, kochani. Trochę bałaganu z drewnem. Mamy siedem kubików drewna, głównie do opału, ale mam mnóstwo pomysłów, co jeszcze można by zrobić z, z tego drewna. Więc na pewno porobię ławeczki.
Tak, ale może jeszcze najpierw powiedzmy, że przynajmniej w moim przypadku to jest pierwsze nasze drewno w takiej postaci, prawda?
Tak.
Bo do tej i w takiej ilości, bo ja nigdy nie mieszkałam w domu, w którym był kominek lub też opalało się drewnem.
I w takiej ilości.
Oczywiście u babci za dawnych czasów tak, ale y, zawsze było ogrzewanie gazowe albo ja takie miejskie. A ty miałeś kiedyś, mieszkałeś w takim miejscu, żeby...
Nie. Nie, nie, nigdy nie, miesz- nie mieszkałem w miejscu, gdzie byłby kominek, ale zawsze marzyłem o kominku.
No właśnie. I jak wcześniej żeśmy tutaj zaopatrywali się w drewno do kominka, to ono już było takie właśnie gotowe, poporcjowane.
Mhm.
Natomiast jak zobaczyłam tutaj, e, najpierw jeszcze pojechaliśmy do lasu zobaczyć drewno, które kupiliśmy, a które czekało, byśmy je odebrali, to przyznam, że ogarnął mnie lekki strach, jak my damy radę to drewno tutaj przytransportować. No ale oczywiście znalazła się osoba pomocna, która użyczyła czy wykorzystała swój sprzęt i, i to drewno tutaj przywiozła, ale ja byłam przerażona po prostu, jak te wielkie, wielkie drzewa były unoszone takim łapakiem i z, z miejsca na miejsce przekładane.
Mhm.
A teraz tniecie je.
Tak, i teraz y, też się obawiałem tego cięcia. Mówię, jejku, ile tego cięcia jest i łupania przede wszystkim tego drewna, ale e, Tutaj w ogóle, słuchajcie, na wsi jest w ogóle jakoś niesamowicie, ponieważ wszyscy są uczynni i bardzo dziękujemy Marcinowi. Sam się wziął za cięcie tego drewna. Dzisiaj był jeszcze, przyprowadził swojego szwagra, który łupał to na kawałki, ja układałem. Naprawdę, Marcin, bardzo jesteśmy wdzięczni za twoją pomoc.
Tak, sami byśmy tego nie zrobili i no by to trwało bardzo, bardzo długo.
Znaczy by to trwało bardzo długo.
I teraz jest dużo materiału do kominka, ale co ty jeszcze powiedz, kochanie, bo jak ty patrzysz na to drewno, to ja od razu widzę, jak ci się oczy świecą, bo będziesz mógł robić różne piękne rzeczy z większych, mniejszych kawałków tego drewna.
Tak. Na pewno marzyłem o grządkach takich z samych bali i już tam, już, już wybieram kawałki, które się nadają na te grządki.
Mhm. Tak, takie mniejsze, tak?
Tak, takie mniejsze.
Pnie. Mhm.
Na pewno co najmniej kilka ławeczek na tym terenie naszym, ponieważ to jest duży teren i gdy coś robimy, to czasami chciałoby się przysiąść, a, a nie ma gdzie.
Tak.
A nie ma gdzie.
Abyśmy musieli dwieście metrów albo więcej biec, żeby usiąść na ławeczce albo na huśtawce, więc też bardzo mi się to już podoba i widzę to w wyobraźni, jak zrobisz te ławeczki, a oczywiście ja przy tych ławeczkach posadzę piękne kwiaty.
Tak. Będą jeszcze takie ławy, takie stoliki. Też jest tu kawał takiego dużego drewna, tylko większe, tak, tylko większe.
O, coś takiego tylko większego, żeby można było sobie postawić kawkę. Mhm.
Także pomysłów jest naprawdę mnóstwo. W kurczakom będę chciał zrobić jakieś fajne takie do, do tego, żeby sobie siedziały na tych pieńkach.
Mhm, mhm.
Pewnie jeszcze mnóstwo rzeczy przyjdzie do głowy, pomysłów.
Tak. I może to się też to wydawać takie banalne drewno, <laughs> ale nas to bardzo cieszy, bo raz, że to pięknie wygląda, pięknie pachnie, tak, to też jest właśnie zachwycające.
Pięknie pachnie.
No i możemy coś robić pierwszy raz.
Ale zobaczcie, jak różne grządki można porobić z takiego drewna. Nawet z takiego połupanego można je, te łupki poukładać w formie grządki i też to bardzo pięknie będzie wyglądało.
No właśnie. Także bardzo się cieszymy i dziękujemy Marcinowi, że nas, że powiedział w ogóle o takiej możliwości kupna tego drewna i że nam tak pomaga i że zawsze możemy na niego liczyć. I wzajemnie.
A jeszcze co ciekawe, marzyłem o takim karmniku dla kur, czyli z, takiej, z takiego bala dużego wyżłobić
Aha, no, no. Taki żłób po prostu, to się chyba żłób nazywa nawet.
taki żłób, ta, chyba tak.
Mhm.
I słuchajcie, dzisiaj Marcin nam przywiózł taki żłób gotowy.
Mhm, tak.
No.
Stary, wymaga oczyszczenia, ale bardzo ładny. Także serdecznie, serdecznie dziękujemy Marcinowi i wszystkim Wam, Za dobre słowa, za słowa wsparcia i za to, że chociaż nieraz się nie znamy, to mamy takie poczucie, że jesteśmy razem.
I co jeszcze jest fajne?
Właśnie to.
Mamy trociny.
Mhm.
Mnóstwo tych trocin jest z cięcia tego drzewa.
Tak, a jeszcze, jeszcze będzie, bo przecież zaledwie, nie wiem, jedną czwartą pocięliście tego, a już jest tyle trocin i ja chyba zacznę to teraz zbierać na jakąś kubkę albo może do jakiegoś worka, bo to będzie bardzo dobre, jak trochę poleży, albo na ściółkę, albo na przejścia między grządkami, bo zastanawialiśmy się, skąd tutaj wziąć trociny, prawda?
No, tak.
A teraz ich tyle mamy. A słyszałam też, że właśnie, i to kochani, jeżeli macie takie doświadczenia, to powiedzcie, czy rzeczywiście tak jest, że jak są takie ledwo co urodzone, wyklute kurczaczki, takie jedno, kilkudniowe, to czy dobrym podłożem, bo właśnie zastanawiamy się, co im wysypać do tego kartonika, czy dobrym podłożem będą dla nich właśnie też takie trociny, bo gdzieś słyszałam, że to mogą być trociny, że to może być słoma, ktoś tam mówił, że gazety.
Kurczaczki. Ja mówiłem, że gazety, ponieważ tak u mojej babci, jak jeździłem i były kurczaczki, to właśnie trzymali na piecu, a ściółką były gazety.
Ty mówiłeś. Aha, aha. No ale może właśnie mogłyby być trociny, ale nie mamy pojęcia, nie wiemy, na czym te kurczaki trzymać.
Myślę, że takie tro-, trociny są rewelacyjne.
Więc jeżeli byście podzielili się swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, to będziemy bardzo wdzięczni też za te informacje.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way.
Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję, zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie, w każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej, świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay, world is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej, świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay, world is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.